Czasami można odnieść wrażenie, że nasza szkoła przypomina takie pulsujące i tętniące życiem mrowisko. Każdego dnia i to od samego rana mnóstwo, naprawdę mnóstwo się u nas dzieje. A wszystko to dlatego, że mocno stawiamy na wszechstronny rozwój naszych uczniów i chcemy, by szkoła była miejscem naprawdę bardzo przyjaznym naszym dzieciom. Dodajmy dzieciom z różnych krajów, bo jesteśmy szkołą prawdziwie wielokulturową. Zapraszam zatem na dzień z życia naszej szkoły, Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia sześć imienia Ryszarda Berwińskiego w Poznaniu. Czy to w świetlicy, czy podczas zajęć nasi uczniowie nie mają czasu na nudę. Już od najmłodszych lat stawiamy mocno na kreatywność. Maluchy z wielkim zaangażowaniem kleją, rysują i wycinają, tworząc przy tym wyjątkowe prace. Uwielbiają śpiew, grę na instrumentach i zabawy ruchowe, między innymi z chustą Klanza, które zawsze wywołują dużo radości. O kondycję fizyczną dbamy również na lekcjach W F u, a w ramach logopedii gimnastykujemy buzię i język, ucząc się przy tym wierszyków. Swoim wsparciem zawsze służą też pedagog i psycholog szkolny. W starszych klasach, między innymi na lekcjach matematyki i języka polskiego, bardzo często pracujemy metodą projektów. W naszej szkole uczymy języka angielskiego, niemieckiego i rosyjskiego. Obce słówka i zwroty szybko wchodzą do głowy, gdy słuchamy muzyki i analizujemy teksty największych hitów. W codziennej pracy korzystamy z metod aktywizujących i wykorzystujemy najnowsze technologie. Uczniom pomagają w tym między innymi tablice multimedialne. Koncentrację, skupienie i zdolności manualne rozwijamy poprzez tak niestandardowe zajęcia jak chociażby nauka wiązania węzłów w ramach lekcji techniki. W szkole mamy również bogatą ofertę zajęć dodatkowych. Uczymy tańca, trenujemy hokej na trawie, poznajemy świat w ramach koła małego podróżnika. Swoje talenty i zainteresowania rozwijają u nas przyszli programiści, młodzi chemicy czy pasjonaci zoologii. Uczymy udzielania pierwszej pomocy, a akcje szkolnego koła wolontariatu zawsze spotykają się z wielkim odzewem. Mamy świetnie wyposażoną bibliotekę szkolnych lektur i książek do poduszki wystarczy tu dla każdego. Nasi uczniowie chętnie biorą udział w licznych konkursach. Dodajmy, że od kilku lat przyznajemy nagrody najlepszym z najlepszych. Każdego roku uczniowie rywalizują o miano giganta, między innymi w kategoriach matematyk, lingwista, artysta czy sportowiec. Pielęgnujemy też szkolne tradycje. Nasz poczet sztandarowy zawsze z dumą uświetnia wszelkie uroczystości. No i jeszcze stołówka. Tu pachnie potrawami z całego świata. Uff, pokazaliśmy już dużo, a to i tak nie wszystko. Po więcej odsyłamy na naszą stronę internetową oraz na portale społecznościowe.